Cześć, to jest Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, który zaczniemy sobie od przetestowania lifehacka z marakują. Ostatnio przeglądałam TikToka i natrafiłam na lifehacka, w którym było pokazane, że po wsadzeniu słomki do marakui i wymieszaniu jej w środku możemy normalnie pić sok.
Mega randomowy lifehack generalnie.
Mega randomowy, ale zastanawiałam się, czy to może działać i z jednej strony może działać, no bo w środku jest ten sok, tylko on jest tak mocno przyczepiony, te pestki, nie?
No tak, na pewno, żeby była szansa w ogóle, żeby to się udało, to musi być metalowa słomka. My taką metalową słomkę mamy.
Mamy też marakuje, które niestety leżały ponad tydzień w naszej lodówce, więc nie wiem, czy będą jeszcze dobre. Mam nadzieję, że tak. No, wyglądają całkiem spoko, nie?
No nierozkrojone, wyglądają spoko.
Jestem w ogóle ciekawa, czy uda mi się wbić tą słomkę, bo marakuja jest dosyć twarda.
Czekaj, czemu tak?
No jak ja <laughs> mam to wbić?
Poczekaj, poczekaj, powoli. Właśnie, żebyś sobie ręki zaraz nie przedziurawiła. Ja to się zeskończę. Czy widzowie?
Prawie się przebijam na drugą stronę. Udało nam się wbić słomkę, więc połowę sukcesu mamy. Teraz trzeba tam dobrze wszystko wymieszać. Ej, dobra, teraz myślę, że to się może udać.
Raczej powinno się to udać już teraz chyba.
Szkoda, że nie mamy przezroczystej słomki, bo wtedy wszystko moglibyście zobaczyć, a przez to, że jest ona metalowa, to niestety musicie mi zaufać. Dobra, wymieszane, więc testujemy.
Czekaj, a weź wyjmij słomkę, pokaż jak to wygląda. Ty, no jest tu jakiś sok.
Ty, to działa!
Dużo go leci?
Mhm. Normalnie z pestkami, ale jaka kwaśna, o Boże! Ej, zarąbiste to jest, to serio działa. Ja zawsze kroiłam marakuję na pół i łyżeczką wybierałam, ale mega ciężko jest z marakui wybrać, bo ten miąższ się tak bardzo trzyma tych ścianek. Chcesz przetestować?
No pokaż, no. Mmm, ej, faktycznie to leci.
Ej, kwaśna, nie?
No, mega kwaśna. Chyba cały wypiłaś, bo już nie ma.
Możemy to przekroić i zobaczyć, czy serio wszystko wypiliśmy. Czy jeszcze dużo zostało tej marakui.
Mhm. Straszny, bo ja już mam problem, żeby, wiecie, z tego pić, dlatego że coś tam leci, ale już bardzo słabo. No i właśnie pytanie, czy ty wszystko wypiłaś, czy po prostu, no nie da się już więcej wygrzewać, nie? Przy pomocy tej słomki.
Przekroję to tutaj, żebyśmy wiedzieli, gdzie ewentualnie ten miąższ został.
Ale mamy ostry nóż, o kurde!
Ale to idzie, co?
Chyba trzeba naostrzyć.
Nie no, chyba dużo tego zostało. Jezu, mega dużo tego zostało.
O nie!
Ja myślałam, że to działa na początku.
Albo mamy za cienką słomkę i to po prostu się tam nie mieści, albo no po prostu ten lifehack działa tak sobie.
Nie no, mega słabo to działa. Patrzcie, ile jest marakui z jednej połówki.
No nie, nie warto tak się bawić. Lepiej po prostu rozkroić i zjeść tak jak Natalia łyżeczką.
Ale skoro jesteśmy już w kuchni, to możemy przetestować moją dzisiejszą nowość, która znajduje się w lodówce i jest to, moi drodzy, towar unikatowy.
Aha, tak jest, widzowie!
Mamy w domu wojanki! Karol już wojanka pił na swoim odcinku, ja ich nie testowałam. Mamy w domu trzy butelki i czekałam do tego odcinka, żeby przetestować to jako moją nowość, bo dużo osób z Was w ogóle pisało, żebyśmy przetestowali wojanki.
Widzowie, nie pytajcie, ile za nimi jeździłem. Jeśli oglądaliście mój ostatni film, to w sumie wiecie, ale nie przesadzając, yy, kupiłem go dopiero chyba w piętnastej żabce.
Wydaje mi się, że na wojanki jest taki sam hype jak na pierwsze lody ekipy.
No, chyba tak.
To jest chyba najlepszy produkt youtuberów po lodach ekipy, który ma takie wzięcie.
W sensie, no najbardziej wyhypowany, wydaje mi się, nie?
No, to jest w ogóle smak pomarańcza brzoskwinia. Czuję się trochę, jakbym cofnęła się do podstawówki i miała takiego jupika do szkoły.
Trochę tak.
Ale wiesz, co mi się wydaje? Że właśnie to jest powodem sukcesu wojanków, że ten produkt jest skierowany do takich najmłodszych dzieci i przez to jest taki hype na to.
Tak! Ostatnio szłam sobie koło plaży i szedł taki chłopczyk, nie wiem ile on miał lat, sześć albo siedem, i on płakał i do mamy mówił, żeby kupiła mu wojanka. A mama powiedziała, że mu nie kupi, bo wypił już dzisiaj sześć i on taki biedny szedł przez miasto i płakał i prosił mamę, żeby mu kupiła wojanki.
No. No właśnie to jest, widzowie, target tego produktu i wydaje mi się, że to jest recepta na sukces, bo większość tych produktów influencerów, które teraz wychodzą, są kierowane trochę do starszych, nie?
Mhm.
A dla takich dzieci produktu nie było i no wjechał właśnie wtedy wojanek.
Smakuje jak tymbark.
No właśnie, nie?
Jeden do jeden tymbark, tak bym to określiła. No jest to napój niegazowany, bardzo czuć pomarańcze, brzoskwinie też i gdybym piła to na ślepo, to bym powiedziała, że piję tymbarka.
Ty, no mi też to coś przypominało, nie pamiętałem właśnie co, ale był chyba Tymbark też pomarańczowo-brzoskwiniowy i to smakowało bardzo podobnie, nie?
No, ale dobre. Na końcu mojego ostatniego vloga próbowałam pozbyć się plamy z sukienki i obiecałam wam, że w kolejnym filmie pokażę wam efekty i jak widzicie, moja sukienka w tym momencie wygląda tak. Na ekranie widzicie, jak wyglądała ta plama na początku. No jest zdecydowanie lepiej, jest już jaśniejsza, jest mniejsza, ale no niestety dalej jest. Prałam ją dwa razy w tym doktorze Beckmanie, używałam też Melio. No i do końca to nie chcę zejść. Mam jeszcze w domu takie specjalne mydełko do odplamiania, więc przy kolejnym praniu spróbuję nim. No dobra, podjechaliśmy właśnie pod Leroy Merlin, dlatego że ostatnio również na TikToku znalazłam rzecz, która jest chyba dla nas stworzona. Średnio co dwa vlogi pokazujemy wam naszą walkę z chwastami na naszym ogródku. Niestety cały czas ją przegrywamy, ale jest szansa, że dzisiaj nasze chwasty pokonamy. Wszystko dlatego, że znalazłam urządzenie do wyrywania chwastów Fiskarsa. Patrzcie, tutaj jest wszystko ładnie zaprezentowane i dzięki temu wyrywamy chwasty razem z korzeniami. Jak ja to zobaczyłam, to stwierdziłam, że musimy razem z Karolem to kupić, bo do tej pory żaden inny sposób za bardzo nie działa.
Ja od razu mówię, Natalia, że poza tym twoim urządzeniem kupujemy też jedną rzecz dla mnie, która bardzo mi pomoże na przykład w koszeniu trawy.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czy ty wczoraj nie kupiłeś rzeczy dla siebie w Lidlu, znowu z Parkside'a?
Kupiłem. Ty właśnie banger, gdzie ja to mam? Czekajcie, widzę, pokażę wam. Dobra, mam. Wczoraj będąc w Lidlu zauważyłem, że jest coś takiego jak taki przenośny wykrywacz metali. Totalny kozak. Jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, że muszę to wziąć. I wiadomo, że nie będę z tego raczej na co dzień korzystał, ale wziąłem to z myślą o może jakimś moim przyszłym filmie. Wydaje mi się, że kiedyś może się to przydać.
To jest w ogóle hit. Ja już Karolowi, jak jesteśmy na zakupach, to zabraniam kupować tych rzeczy z Parkside'a, więc on cwaniaczek teraz idzie sam do Lidla i sobie kupuje.
Nie, no to był przypadek, no. Ja to kupiłem tylko tak właśnie z myślą o jakimś filmie moim, bo czasami nagrywamy rzeczy z wykrywaczem metali i właśnie tego mi brakowało zawsze.
To prawda. Akurat tego ci brakowało.
No tak.
Nawet nie wiedziałeś, że coś takiego istnieje, więc jak mogło ci tego brakować?
Nie. Wiedziałem, że coś takiego istnieje, ale nie wiedziałem, że Parkside to robi.
Idziemy do Leroy. Dobra, udało nam się znaleźć ten chwastownik. Wygląda on mega profesjonalnie. Kosztuje dwieście złotych, więc całkiem okej. No i co? Bierzemy go.
No bierzemy, jestem ciekawy, czy faktycznie poradzi sobie z naszymi chwastami, ale...
No wydaje mi się, że powinien sobie poradzić, bo generalnie najpierw wbijamy to w ziemię. Ten pan na filmiku tak jeszcze tym machał, machał. No i wyciągamy to do góry, więc no chyba zda to egzamin, czy nie?
No nie wiem, dobra, bierzemy i zaraz na domu sprawdzimy.
Poza urządzeniem do chwastów kupiliśmy też nową szczotkę do czyszczenia kostki. Bardziej prostą, ta nasza chyba jest już przekombinowana i tak średnio działa. Wydaje mi się, że ta się lepiej sprawdzi, bo te druciki tutaj są mega ostre.
No... Tak, i do czyszczenia, wiecie, chwastów między kostkami, no powinno to być lepsze niż to, co teraz mamy. Ale jeśli chodzi o moją rzecz, Po którą też tutaj przyjechaliśmy, to jest to taczka, tylko taczka nie tak klasyczna, bardziej w formie takiego wózka sklepowego, powiedziałbym. Tylko pytanie Natix teraz, którą bierzemy? Czy taką ogromną?
No to jest mega duża.
No właśnie, czy może jakąś mniejszą?
Gdzie my to będziemy trzymać, Karol, tą dużą? Mamy duży garaż, ale chyba bez przesady.
No właśnie, pytanie, czy aż taka duża jest nam potrzebna, bo tak naprawdę to, co ja będę tutaj ładował, to skoszoną trawę, którą teraz ładuję do takiego, wiecie, podnoszonego pojemnika. Zamiast podnosić, będę mógł sobie po prostu tym jeździć z tą trawą. No i w sumie chyba wystarczy ten mniejszy, co? Wydaje mi się.
Chyba tak, ale ten jest taki sam jak tamten?
No właśnie nie wiem, czekaj. Ten ma pięćdziesiąt pięć litrów, ten nie ma naklejki, ale to jest chyba to samo, wydaje mi się.
Okej.
To, to i to, to jest to samo, więc... Nie no, wydaje mi się, że spoko. Nawet jak teraz będziemy wyrywali chwasty czy coś, to od razu będzie można to tutaj ładować i potem zamiast to, wiecie, dźwigać, o, na kółeczkach elegancko można będzie z tym jechać.
No dobra, zakupy ogrodowe zrobione, ale zanim pojedziemy do domu przetestować nasze gadżety, to porywam Cię w jeszcze jedno miejsce.
Ja już się boję.
Dzisiaj rano, przeglądając Instagrama, zobaczyłam, że jest jagodowy last call. Jest ostatni weekend jagodzianek i stwierdziłam, że no muszę Cię zabrać na ostatnią jagodziankę w tym sezonie.
Teraz już się kończy sezon?
Już się kończy sezon, ja nie wiem.
Ty, ja mam wrażenie, że pierwszą jagodziankę jedliśmy z dwa tygodnie temu, nie? I że wtedy otwieraliśmy sezon.
No. Ale na początku jedliśmy często te jagodzianki, a później w ogóle ich nie jedliśmy.
No tak, kurde, ale lipa. Jak kończą się jagodzianki, to znak, że powoli kończą się wakacje.
Kończy się lato, które chyba nawet się nie zaczęło w tym roku, bo pogoda była tragiczna.
No. Nie, masakra.
No ale co, zgadzasz się, żebym cię porwała, czy nie?
No jedziemy, pewnie, że tak, tylko ja się boję, że już ich nie będzie, bo jest piątek, godzina czternasta. Jak oni stawiali info, że jest last call jagodziankowy, to mi się wydaje, że dużo ludzi się na to rzuciło.
Być może, więc jedziemy zobaczyć. Byliśmy już w cukierni i niestety nie było ani jednej jagodzianki. Okazało się, że skończyły się dzisiaj przed godziną dziewiątą, bo z racji tego, że już kończą się jagody, to tych jagodzianek jest bardzo mało. Bardzo dużo osób przychodzi, więc niestety z naszych jagodzianek nici.
Teoretycznie jagodzianki powinny być jeszcze jutro i pojutrze, ale no państwo powiedzieli, że najlepiej jakbyśmy byli na otwarciu, żeby mieć szansę je zdobyć.
To co, jutro o dziewiątej przyjeżdżasz?
Nie, no chyba nie. Jutro mamy w ogóle urodziny Lary, więc chyba niestety już w tym sezonie jagodzianek nie zjemy.
Dojechaliśmy już na dom, ale zanim przetestujemy nasze gadżety, to jeszcze pomalujemy ściany, bo ostatnio po naszych wielu próbach kolorów stwierdziliśmy, że malujemy ściany na biało i na tym będziemy testowali kolory, dlatego że na każdej ścianie te same kolory wyglądają inaczej.
Znaczy, no tak, robiliśmy to do tej pory na tynku,
No i spójrzcie, na tynku po tej stronie te kolory wyglądają tak.
a tutaj po tej stronie wyglądają już zupełnie inaczej. Wiadomo, że światło odgrywa najważniejszą rolę, ale
Tak. Ten kolor tam jest niebieski.
no dlatego właśnie pomalowaliśmy i tutaj, i tutaj taki testowy biały fragment i teraz na tą białą farbę spróbujemy nałożyć farby w kolorze, które kupiliśmy.
Niestety okazało się, że wszystkie wałki nam zaschły. Karol znalazł jakiś w domu, ale nie wiadomo, czy jest on spoko.
Taki sobie bym powiedział, ale no zdecydowanie, ale dobra, coś może będzie widać.
Tamte były lepsze, nie?
O, tutaj zobacz, jaka jest różnica.
No tutaj jest mega różnica, ale na białym Widać delikatnie tą różnicę kolorów. Jest to kolor beżowy, ale taki wpadający w żółty trochę.
No, na żywo tak.
Tym razem jeszcze inny wałek, chyba gorszy, co?
Znaczy ja wiem, nie jest zły.
Ten z kolei jest za bardzo różowy, mam wrażenie.
No.
Ciężko z tymi kolorami, co?
Tutaj wygląda tak, lepiej trochę widać różnicę. Taki trochę niebieski się zrobił, nie wiem.
Trochę tak, no. No bardziej powinniśmy patrzeć na te odcienie u góry i tak, ten jest za żółty po lewej stronie, a ten jest z kolei za różowo-niebieski, więc może trzeci będzie idealny. Ej, ten jest najładniejszy, Karol.
No, chyba tak.
To był mój faworyt też tam na słupie i wydaje mi się, że to jest taki ciepły beż, ale nie za żółty i nie za różowy. Tutaj po drugiej stronie mamy dokładnie trzy te same kolory i moim faworytem jest ten po prawej stronie. Pierwszy jest za żółty, drugi jest za różowy, a trzeci jest perfekcyjny. Karol wziął jeszcze tynk do ręki, żebyśmy porównali z tynkiem te kolory i jak dla mnie ten trzeci najlepiej pasuje.
No, chyba najlepiej siedzi. Faktycznie, on ma taki najmniej wkurzający kolor z tych trzech i pasuje do tego tynku.
Tak! Jest taki najbardziej neutralny beżowy.
No.
Wzięłam jeszcze do ręki nasze włączniki i patrzcie, jaka jest różnica kolorów. Ten jest mega żółty, ten jest faktycznie różowy, a do tego pasuje idealnie.
No nie no, trójeczka zdecydowanie.
To jest nasz kolor.
Czyli co, mamy to?
No mamy to! Na początku zastanawialiśmy się, czy nie jest za ciemny, ale później uświadomiliśmy sobie, że ta cała ściana u góry będzie biała, sufity będą białe.
No tak, tutaj ten sufit i ten nad nami też będzie biały, więc nie no, git będzie.
Żebyśmy też nie zrobili takiego sterylnego pomieszczenia, nie? Jak zrobimy jasny kolor.
No, nie może... Tak, nie może być za biało, więc biały plus ten beżowy i chyba będzie spoko.
No i też spoko pasuje, nie?
No właśnie, mamy <laughs> pokazane połączenie.
Ale dobra, skoro farba wybrana, to możemy teraz zająć się naszymi chwastami i najpierw polujemy na tego.
Uwaga, Żabka, czy ty to dobrze zrobisz?
Czekajcie. Nie wiem, no to wbijam, dobrze.
Poczekaj, tym pomarańczowym chyba musisz pociągnąć. O.
Teraz tak? Nie, z tym.
Kurde, nie, z tym, no z tym to musi być wbite.
Teraz tańczymy.
No i teraz jakby robisz dźwignię przy pomocy tego plastika długiego.
Jak?
No do siebie jakby, jakby, nie, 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 nie bierz do góry, tylko tak jakby dźwignia.
A, okej, tak.
O, no, coś tam się wyrwało, no.
Ale zobacz, z korzeniami, faktycznie. Czekaj, no musimy się nauczyć tym robić, nie? Najpierw.
No, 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 no. Ty, no działa chyba.
Ale jak to dobrze wyrywa.
Ale właśnie, zobacz. Pytanie teraz, co z tymi chwastami zrobić? I tutaj właśnie z pomocą wjeżdża moja taczka, cała na czarno. Proszę bardzo, dawaj te chwasty.
Masz rękawiczki? Moja nie.
A, tylko muszę odfoliować ją, moment. O, cyk.
No właśnie, jeszcze wideo możesz obejrzeć na YouTubie. Pewnie jak się z takiej taczki korzysta, bo to jest pewnie bardzo skomplikowana sprawa.
Ty chcesz mnie obrazić?
Jezu, w ogóle zrobiło się mega zimno. Dzisiaj w nocy było dziesięć stopni w Trójmieście i czuć, że powietrze jest takie niezbyt przyjemne, takie chłodne i chyba, Karol, zaczyna padać.
Jak?
No pada, serio.
Co ty gadasz? Odkryłem, że to pomarańczowe jest do zrzucania, patrz.
O, dobre. Ogólnie tych chwastów na ogródku mamy całkiem sporo, bo patrzcie, co się dzieje tutaj dookoła. Ja pierdzielę, Karol, ich jest za każdym razem coraz więcej. Mam nadzieję, że dzisiaj się ich wszystkich pozbędziemy. A jak nie dzisiaj, to kolejnym razem, bo nie wiem, czy ten deszcz nas nie przegoni zaraz.
Ty, no to jest roboty na cztery godziny, wydaje mi się, co najmniej.
Szkoda, że kupiliśmy tylko jedno urządzenie, bo moglibyśmy razem wyrywać. Dobra, czekajcie, tutaj mamy takiego chwasta giganta. Zobaczymy, jak sobie nasza maszyna z tym poradzi.
Uwaga.
Karol się już bił, teraz kręcimy.
Ty, no wychodzi, działa.
Działa! No i patrzcie, najlepsze jest to, że to się wyrywa z korzeniami.
Ale nie powiesz, taczka też robi robotę.
Gdyby nie ona, to byśmy sobie dzisiaj z tym nie poradzili.
No właśnie.
Jak na razie dwa na trzy gadżety zdały egzamin, więc czas sprawdzić trzeci.
Uwaga.
Ej, no działa to lepiej.
Ty no, zobacz.
Patrz.
Ja pierdzielę.
Jezu, a ja to ostatnio ręcznie wyrywałam na kolanach, jak ten głupek po prostu.
Ale to idzie. Tylko że kostkę trochę brudzisz na zieloną trawą, ale to nic, ono się chyba zmyje, co?
No zmyję się. Ja nie mogę.
Ale dzisiaj zakupy zrobiliśmy.
Zarąbiste. Ja ostatnio jak tutaj byliśmy i Karol kosił trawę, to siedziałam na kolanach i wyrywałam każdy chwast pojedynczo, a patrzcie, jak to działa zarąbiście.
Nie no, kozak, no. To coś, mimo tego, że jest na kółkach i że teoretycznie wydaje się wygodniejsze, to jest totalnie useless. Nie kupujcie tego, tylko kupujcie to.
To było droższe.
Zaoszczędzicie! Tak, i nie będziecie właśnie musieli tyle się z tym bawić, bo patrzcie, jak tym idzie. No banger.
No dobra, trochę tych chwastów ogarnęliśmy, ale powiem wam, że jest to grubsza akcja. Będziemy tutaj musieli chyba spędzić tydzień. Może wieczorem jeszcze przyjedziemy tutaj troszeczkę poogarniać, ale teraz stwierdziliśmy, że wracamy do domu, żeby zjeść obiad o normalnej godzinie.
Dojechaliśmy do domu, ale pamiętacie widzowie poranny test wojanków Natalii? Zapomnijcie o tym. Jeśli myśleliście, że tamten produkt jest unikatowy, to co powiecie na wojankowe lody? Generalnie miałem na dzisiaj wybraną inną nowość do przetestowania, ale jadąc do domu zajechaliśmy do Żabki i w lodówce zauważyliśmy, że są już dostępne wojanki, więc nastąpiła szybka zmiana planów, no i jednak to będzie moja dzisiejsza nowość.
Są też one chyba bardzo rozchwytywane, bo już było ich mega mało.
Tak, w ogóle to jest chyba pierwszy dzień, jak one są dostępne w sprzedaży. W lodówce zostały cztery ostatnie, więc no wzięliśmy i specjalnie dla was przetestujemy ten kolejny ekskluzywny towar. W ogóle czekajcie, są to lody owocowe, jabłkowe z sosem o smaku truskawkowym, w polewie o smaku coli i gumy balonowej z cukrem strzelającym.
Niezłe kombo.
Nie wiem, pogubiłem się generalnie, ale główny smak to jest jabłko. W środku chyba jest polewa truskawkowa i na to jeszcze ta polewa ze cukrem strzelającym o smaku coli i gumy balonowej.
Ciekawe połączenie smaków.
No ja już wiem, że ta polewa nie będzie mi smakowała, bo ja nie lubię kolowych słodyczy, ale... Czekajcie, zobaczmy. Uuu, jak to wygląda?
Trochę ta czekolada odpada, co?
Ty no, wojanek taki trochę po przejściach chyba, co?
Ale pokaż, weź odwróć z drugiej strony. Widać, że w środku faktycznie jest coś czerwonego, bo tutaj się przebija.
Tak.
Z wyglądu przypominają trochę lody ekipy.
No, są to kolejne lody, chyba inspirowane lodami ekipy, ale sprawdźmy, jak smakują.
Ale się wgryzłeś.
Ale mieszanka smaków, nie?
Ale dobra czy zła?
Nie wiem, nie, nie mogę się skupić na tym, co jem, bo tutaj jest tyle różnych smaków, że w jednym gryzie czujesz tak naprawdę wszystko. I kolę, i jabłko, i truskawkę, i ten cukier strzelający. Nie no, ogólnie spoko, jakbym miał sześć albo siedem lat, to myślę, że takim lodem na osiedlu bym się flexował.
Dobra, po rozgryzieniu te lody trochę różnią się od lodów ekipy. Przez tą polewę w środku.
Różnią się. I ona jest taka bardzo słabo zmrożona, to jest taki soczek, bym powiedział wręcz.
Mhm. Taki syrop.
O, właśnie, syrop, no.
O Jezu, faktycznie jest takie połączenie smaków. Na początku czułam truskawkę, później od razu jabłko, później od razu kolę A gumy balonowej w ogóle nie czuję. Najlepsze jest to, że mi ten lód serio smakuje. Mega fajne jest to, że ta polewa jest w środku. Podoba mi się to.
No, to jest fajne, tylko kurde, kupiłabyś go sama z siebie?
Jakby była inna polewa, nie o smaku coli, tylko na przykład o smaku truskawki, to uważam, że byłoby to lepsze połączenie.
No to nie, to ja uważam, że jestem już za stary, żeby samemu z siebie jeść takie lody i zdecydowanie bardziej, o, wolę chapnąć sobie takiego mini z białą czekoladą i orzechami.
No dobra, szybki obiadek zjedzony. Dzisiaj zrobiliśmy gnocchi z szynką parmeńską, pomidorkami i rukolą, dlatego że ten obiad robi się mega szybko, a ja zaraz mam wizytę u lekarza. Jest to wizyta dość niespodziewana, dlatego że za niecały miesiąc tracę moje prawo jazdy.
Brzmi to tak, jakbyś, nie wiem, popełniła jakieś mega duże wykroczenie i policja by ci to prawko zabrała.
Nie, spokojnie, nic takiego się nie wydarzyło, ale jakiś czas temu nagrywaliśmy odcinek na kanał Karola, gdzie potrzebowaliśmy dwóch aut elektrycznych.
Na chwilkę się wtrącę, bo to ja jako pierwszy dowiedziałem się o tym, że Natalia traci swoje prawo jazdy i wyszło to właśnie przez przypadek w momencie, gdy wypożyczałem elektrycznego Mercedesa z, jakby z wypożyczalni na lotnisku w Gdańsku. No bo potrzebowaliśmy go do nagrania tego filmu, w którym po prostu jedna osoba siedziała w ciepłym samochodzie, druga w zimnym i były potrzebne nam dwa elektryki.
Karol brał to auto na siebie, ale ja byłam dodatkowym kierowcą i dałam ci wtedy prawko.
Tak, ja pojechałem jakby wypożyczyć to auto z prawem jazdy Natalii, dlatego że no wiedziałem, że będę musiał wpisać ją jako drugiego kierowcę i w momencie, gdy dałem panu, który pracuje w wypożyczalni, to prawko, to on powiedział, że oj, tutaj może być problem, bo prawo jazdy pani Natalii kończy się dziesiątego września.
Mhm.
Ja taki, wiecie, lekko w szoku, ja mówię, jak kończy się dziesiątego września? Spojrzałem i faktycznie przypomniało mi się, że Natalia ma swoje prawo jazdy tylko na dziesięć lat, no które właśnie mijają we wrześniu.
Gdyby nie ten odcinek i gdyby nie pan z wypożyczalni, to ja na sto procent jeździłabym bez prawka.
Na bank.
Ja totalnie o tym zapomniałam, że moje prawo jazdy jest ważne dziesięć lat i że akurat kończy się we wrześniu i no jestem pewna, żebym normalnie jeździła.
Nie no, sto procent, bo ja napisałem od razu to, wiesz, do ciebie na Messengerze, bo wiedziałem, że nie wiesz, a Natalia, o kurde, faktycznie.
Tak, no. I ja taka w szoku w ogóle, co jest, nie? Na całe szczęście do dziesiątego września jest jeszcze trochę czasu. Od razu po tym odcinku umówiłam się do lekarza medycyny pracy, bo właśnie tam się bada kierowców i pierwszy wolny termin był za dwa tygodnie.
No, więc szczerze, Natix, ja nie wiem, czy ty zdążysz to prawko wyrobić, bo jak ono kończy się dziesiątego września, a termin wyrabiania to jest pewnie jakiś miesiąc, to może być tak, że ty przez, nie wiem, jakieś dwa tygodnie nie będziesz mogła jeździć samochodem, czaisz?
Istnieje taka szansa, ale w ogóle dobrze, że to wyszło, bo jak ja bym tak jeździła i znając moje szczęście, zatrzymałabym mnie policja od razu.
No tak.
Nigdy w życiu nie miałam kontroli, ale pewnie gdybym miała nieważne prawko, to bym miała kontrolę. I co wtedy? Ja bym jeździła jakby nielegalnie, nie?
Znaczy, policja to pół biedy, jakby cię zatrzymała, to spoko, bo by ci powiedzieli, że twoje prawko jest nieważne. Gorzej, jakbyś brała udział w jakiejś kolizji, wypadku czy czymkolwiek, nie? Bo wtedy jesteś traktowana chyba jako, jak kierowca normalnie bez prawa jazdy.
No właśnie. Ja pierdzielę.
No, to jest mocne.
Ale jeśli zastanawiacie się, dlaczego moje prawo jazdy było ważne tylko dziesięć lat, to przez chorobę kręgosłupa. Miałam wtedy skoliozę i dostałam tylko na dziesięć lat. W sumie nie wiem, jak będzie teraz.
Ty, ja też nie wiem. Bo ty miałeś...
Może dostanę na dłużej, może dostanę na krócej.
Ale ty miałeś wtedy orzeczenie o niepełnosprawności, jakieś tam lekkie, nie?
Tak, tak.
A teraz już tego nie masz?
Teraz już tego nie mam, więc jestem ciekawa, jak to w ogóle będzie potraktowane.
No to... To wydaje mi się, że po prostu potraktują cię jako wyleczoną i będziesz miała już jakby normalną długość tego prawka.
Jezu, oby, bo później znowu bym musiała pamiętać o tym.
No <laughs> właśnie. Ej, ale to jest trochę dziwne, bo ty teoretycznie masz prawko od szesnastego grudnia, a kończy się dziesiątego września. Czemu nie w grudniu? Właśnie coś mi się zgadzało, bo ja prawko zdawałem w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku i ty zdawałaś chwilę po mnie, czyli ten grudzień by się zgadzał.
No właśnie. To czemu jest tylko do września?
Nie wiem, dziwne, może te trzy miesiące potem to jest jakiś taki okres przejściowy czy coś. No nie, dobra, nieważne, no najważniejsze, najważniejsze, że wiemy już, że jest taki problem, dzisiaj idziesz do lekarza.
Ciężko powiedzieć. Tak, dzisiaj idę do lekarza, tam pewnie dostanę jakiś dokument, później z tym dokumentem będziemy musieli pojechać w poniedziałek do urzędu i złożyć dokumenty. Na pewno potrzebuję zdjęcie, nie wiem, może mam jakieś w domu, poszukam, bo nie chce mi się robić u fotografa. Ja ostatnio wymieniałam prawko dwa lata temu, po naszym ślubie przecież.
Ej, właśnie, a to my wtedy się nie skapnęliśmy, że to by się kończy, albo nikt nam nie powiedział?
Albo się skapnęliśmy i po prostu o tym zapomnieliśmy, jakby wiesz, pomyśleliśmy, o, za dwa lata kończy mi się prawko, spoko.
To mogło tak być.
No, więc taki protip dla Was, jeśli macie prawko, to sprawdźcie jego ważność, żeby się nie okazało, że jeździcie nielegalnie. A my się zbieramy i jedziemy do lekarza. Okej, jestem już po wizycie, trwała cztery minuty, zapłaciłam dwie stówki, to jest biznes, nie?
Kurde.
Generalnie dostałam znowu prawo jazdy na dziesięć lat ze względu na to, że przyjmuję leki na tarczycę. Gdybym nie przyjmowała leków na stałe, to bym dostała piętnaście lat. Ze względu na to, że biorę Euthyrox codziennie, to tylko dziesięć lat, ale zapytałam doktora, jak długo się teraz czeka na prawko i powiedział, że jest okres wakacyjny, więc jest to wydłużone i obstawia tak miesiąc.
Co?
No.
I co teraz?
Będziesz moim szoferem przez tydzień.
A pytałaś go, czy możesz jeździć oczekując na dokument, czy nie?
Nie, no nie pytałam, ale na pewno nie.
No właśnie, jak się wyrabia prawko, w sensie czekasz na to pierwsze, to nie można chyba aż nie odbierzesz dokumentu, nie?
No, o to mogę zapytać w urzędzie, ale lekarz raczej by nie wiedział, no ale miesiąc, więc tydzień albo nawet dwa tygodnie będziesz moim szoferem.
No właśnie. Ja pierdzielę, <laughs> nie no hit. Słuchaj, moja żona zapomniała, że kończy jej się ważność prawa jazdy i jakby już się zorientowała, idzie wyrobić nowe, ale zostały jej jakieś dwa, może niecałe trzy tygodnie tego aktualnego prawka. I co jeśli nie zdąży odebrać nowego, zanim straci ważność tego? Czy w tym okresie pomiędzy jednym a drugim może jeździć, czy nie może? Na pewno nie.
Jeśli jej obecne prawo jazdy straci ważność, a nowego jeszcze nie dostanie, to formalnie nie powinna wtedy prowadzić auta. Nawet jeśli złożyła wniosek o nowe prawo jazdy, dopóki fizycznie go nie odbierze, oficjalnie nie ma dokumentu uprawniającego do jazdy. Więc najlepiej w tym okresie po prostu się wstrzymać z prowadzeniem, żeby nie ryzykować mandatu czy innych nieprzyjemności.
Będę miała szofera!
Mocno.
Chyba nie jesteś zbyt zadowolony?
Nie no, zastanawiam się, jak będziemy filmy nagrywali moje na przykład.
Nie no, ale może się uda szybciej, no.
Znaczy, no ten miesiąc to jest maks, tak?
Tak.
Termin oczekiwania.
No teraz już się kończy sezon urlopowy, nie? Mamy koniec sierpnia, więc już raczej wszyscy byli na urlopach.
Teraz to oni się muszą odgrzebać po wakacjach z, z tego wszystkiego.
Nie no, nie mów tak, Karol. Na pewno odbiorę to przed dziesiątego września.
Dobra. No zobaczymy.
Wracając do domu, zajechaliśmy na chwilę do galerii, żeby skorzystać z toalety i Karol stwierdził, że pójdzie do Costa Coffee po kawusie i nie zgadniecie, co znalazł.
Były tam dwie ostatnie jagodzianki i stwierdziłem, że muszę ją wziąć, bo skoro nie udało się rano w Must Bake'u, to no zamkniemy sezon jagodzianką z Costa Coffee.
Ona czekała na ciebie chyba.
Ona czekała na nas, ale zanim ją spróbuję, to musimy naprawić kawę, bo zamówiłem jakieś pistacjowe latte, ale jest tak obrzydliwe, że muszę dosłodzić to cukrem, który znaleźliśmy w aucie.
Serio? Jest to Słodka kawa, a jest tak gorzka, jakby w ogóle nie czuć smaku pistacji. I ja od zawsze mówię, że kawa z Costa Coffee jest o wiele gorsza niż ze Starbucksa i dzisiaj musisz przyznać mi rację.
Coś tu poszło nie tak. Sama ta kawa jest gorzka jakaś taka.
Tak, taka giga mocna jest.
Coś dziwnego się wydarzyło, ale spokojnie. W tym samochodzie jest wszystko, więc cukier znaleźliśmy. Łyżeczkę do wymieszania też mamy. Ty, ale ja wiem, czemu ona może być taka gorzka.
Czemu?
Bo ona domyślnie jest z bitą śmietaną, ale ja wziąłem bez bitej śmietany, żeby nie jeść aż tyle kalorii i wydaje mi się, że przez to jest taka giga gorzka, bo gdyby tutaj była bita śmietana, to to by się jakoś, wiesz, tak wyrównało.
Nie wiem, bo ostatnio brałam karamel frappuccino ze Starbucksa bez bitej śmietany, bo też nie chciałam i była słodka.
No. Okej. No trochę lepiej. Może nie była wymieszana? Nie wiem, dobra, no nieważne. Kawa to tam pikuś, ważniejsze jest to, co mamy tutaj.
Szczerze, ja nie wiem, czy ta jagodzianka będzie dobra. To nie będzie taka jagodzianka jak z piekarni.
Też mi się tak wydaje. Wydaje mi się, że się zawiedziemy nią, no ale jak ją zobaczyłem, to nie mogłem odpuścić.
Szkoda, że nie miałam kamery, bo Karol jak ją zobaczył, to powiedział: jagodzianka, Boże!
Ty, ale czekaj. Czy mi się wydaje, czy ona ma jakiś też budyń tutaj u góry?
No jakiś taki krem ma biały, no.
Ej, to może być jagodzianka w stylu jagodzianki z mimozy.
Mhm.
No to co? Po raz ostatni w tym sezonie, widzowie, razem z wami biorę gryza jagodzianki.
Jakiego potężnego gryza.
Tylko że bez jagód.
Serio?
Dopiero tutaj są na środku. Gdzieś tam końcówką zęba chyba zahaczyłem, ale
Nie no, co to ma być?
to nie są takie jagody świeże, nie?
No, zobacz, w ogóle tutaj jest wszędzie buła i tylko na środku jest taka jedna mini łyżeczka jagód pewnie.
Ta buła też jest mega sucha. Ona leży tu chyba od rana, bo już wiesz, jest taka lekko czerstwa.
Aha. Nie no, Karol, musimy jutro jechać do Must Bake'a chyba, po jedną jagodziankę, proszę.
Mm-mm. Nie będzie czasu jutro. Ej, nie, ale szczerze, już jest lepiej. Serio, już, <laughs> już tutaj jest, jest troszkę lepiej.
Nie no, ale to nie jest taka zarąbista jagodzianka, o jakiej marzyłam dzisiaj.
Nie, ale... No nie, okej, nie jest to taka, wiesz, topka, ale jak już się dokopałem do tych jagód tak naprawdę, to kurde, nie jest to złe. Kurde, ten krem z góry nie będzie smakował chyba jednak.
O Jezu, nic mi tutaj nie będzie smakowało chyba.
Próbuj.
Sama buła bez jagód jak na razie.
Dobra, nie narzekaj tak.
Zapłaciliśmy za to czternaście złotych.
No właśnie, a normalna jagodzianka kosztuje ponad dwie dychy, więc...
dwadzieścia jeden, ale jest o wiele większa i na full wypełniona jagodami. To bardziej smakuje jak dżem jagodowy.
No, trochę tak.
Jak taki przecież z jagód, a nie jak takie prawdziwe jagody. W ogóle konsystencja też jest taka gładka.
Mhm.
Nie idziemy wyrywać chwasty. Ale mamy dzisiaj romantyczną randeczkę, co? Piątek wieczór, a my siedzimy na ogródku, Karol wyrywa chwasty, ja opryskuję naszego okropnego rdestowca po raz drugi. No i tak sobie spędzamy ten wieczór.
Ej, ale już czuć, że kurde kończy się lato. Zobacz, jest dwudziesta i już robi się ciemno.
No. Ale też jest takie zimne powietrze strasznie, takie nieprzyjemne już.
No... No niestety.
Lato się kończy, ale nasze obowiązki ogrodnicze nie, Karol.
No właśnie.
<laughs> Ej, ale to odchwaszczanie jest mega relaksujące. Co chwilę się z Karolem zamieniamy, bo każdy z nas chce to robić.
Zarąbiste, w ogóle zobaczcie, ile tego jest, nie?
No mamy już całą tą taczkę, masakra.
A zrobiliśmy z jedną czterdziestą ogródka.
No ten kawałeczek tutaj robimy, ale on jest najgorszy. Tutaj jest tych chwastów najwięcej.
Tak.
Możecie teraz zobaczyć, jakie są dziury po nich. Tutaj na przykład te wszystkie czarne kropki to dziury po chwastach, które wyrywaliśmy. No jest ich całe mnóstwo po prostu. Ale mam nadzieję, że teraz jak to zrobimy, to już nie będą wyrastały.
No nie, no już kurde, chyba wyrywając korzeniami się ich pozbędziemy, co?
Chyba tak, mam taką nadzieję.
Kurde, komary są ty. Myślałem, że nie ma w tym mieście komarów.
Moja mama ostatnio, jak byli u nas, mówiła, że tyle komarów było na plaży, że masakra tak gryzły.
Ale to dziwne, bo co roku chyba nie mieliśmy, nie?
No nigdy nie mieliśmy komarów, ale tutaj też pierwszy raz mamy.
Może jakiś taki dzień akurat.
Już tyle razy tutaj byliśmy wieczorem i nigdy nie było komarów, więc dziwne.
No.
No dzień dobry, witam was kolejnego dnia. Tak jak wam wczoraj mówiliśmy, dzisiaj idziemy na trzecie urodziny Larci. Wczoraj wieczorem pomyślałam, że możemy zrobić dla niej ciasteczka, dlatego że jakiś czas temu robiłam takie ciasteczka w kształcie kwiatków na panieńskiej Maryki i wtedy w Olsztynie była Larcia i jej te ciastka tak zasmakowały, ona wtedy opędzlowała ich całe mnóstwo.
No, Sylwia musiała się hamować, bo ona jadła i zaraz brała kolejne. Takie i, i smakowały i chyba podobały się wizualnie.
Więc pomyślałam, że w sumie fajnie jakbyśmy jej takie ciasteczka zrobili, bo prezentu żadnego nie kupujemy, bo składaliśmy się na rower.
No to jest mocne, w ogóle ona już praktycznie jeździ na dwóch kołach, a ja uczyłem się na dwóch kółkach jeździć jak miałem, nie wiem, chyba siedem lat.
W podstawówce ja pamiętam, że chyba w pierwszej klasie mnie rodzice uczyli, ale teraz dzieci mają łatwiej, bo oni jeżdżą na tych rowerkach takich bez kółek, nie?
No. Drewnianych, tak.
Co się tak nogami odpycha i już mają mega obczajoną równowagę.
Tak. No to prawda, czasy się zmieniły teraz o wiele szybciej, dzieci jeżdżą na dwóch kółkach.
Ale właśnie, czas zrobić nasze ciasteczka. Dzisiaj w ogóle wstałam o godzinie siódmej, żeby zrobić to ciasto. I ciasto robiłam sama, ale ciasteczka Karol robimy razem.
A jakie się robi?
Mega łatwo, podołasz, patrz. Bierzesz ciasto, robisz kuleczkę, drugą kuleczkę.
No. A i tak pięć, tak?
Tak, pięć kuleczek, zgniatasz je i gotowe.
Okej.
Karol!
Może sobie to...
Hmm?
Nie wiem. Mamy to.
Wszystkie ciasteczka mamy gotowe, teraz musimy tylko jeszcze ponacinać, ale powiem wam, że Karol tutaj ma jakiś talent ukryty.
Nie no, szczerze?
No co? No co?
Tak samo ładne jak twoje.
Chyba chciałeś powiedzieć, że twoje są ładniejsze.
Nie, to absolutnie.
Na pewno nie?
Na pewno nie.
Musisz częściej ze mną robić rzeczy w kuchni.
A nie, wiesz co, to ten, to brzydkie mega mi wyszły chyba jednak.
Brzydkie.
No.
A te ciasteczka się tak szybko robi.
No i dobre one są faktycznie.
Mega dobre są.
Ale dobra, żonka, mi się wydaje, że musimy kończyć tego vloga, bo...
Zaraz musimy wyjeżdżać.
No, a jeszcze muszę domontować to, co teraz zagraliśmy, więc chyba musimy się żegnać.
W takim razie na tym kończymy tego vloga. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zostawiajcie łapkę w górę i wpadajcie na nasze Instagramy, bo imprezka jest dzisiaj, więc pewnie coś tam na relację wstawimy i jak wejdziecie od razu po tym filmie, to pewnie jeszcze to zobaczycie. Ale na tym kończymy, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!